Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj Was witam z pięknym widokiem na Wawel, żeby nie było niedomówień, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w Krakowie. Czas trochę odpocząć od szosy. Tak się składa w tym roku dziwnie, że w przeciwieństwie do zeszłego więcej kilometrów jak na razie mam na szosie wykręconych. Trzeba na chwilę wrócić do tematu gravelowego, bo dzisiaj wyjątkowo porywisty wiatr i pogoda, która nie sprzyja jakiejś dłuższej trasie, więc kręcimy się po ulubionych miejscówkach w Krakowie, jeżeli chodzi o gravela, i wykorzystamy sobie tę okazję, żeby porozmawiać w końcu o podsumowaniu kół gravelowych Evanlite New Gravel, które testuję od wczesnej jesieni, czyli już sporo ponad pół roku i ładnych parę tysięcy kilometrów, więc idealna okazja, żeby odpowiedzieć na te pytania, które odnośnie tych kół gdzieś się pojawiły w waszych komentarzach czy wiadomościach. Oczywiście zanim przejdziemy do właściwej recenzji testu kół, musicie wiedzieć o tym i pamiętać o tym, że Evanlite jest partnerem tego kanału, co zresztą doskonale wiadomo wszystkim tym, którzy potrafią wytrzymać do napisów końcowych, gdzie logo Evanlite się w, wśród partnerów kanału pojawia. No i my mamy możliwość jeżdżenia na kołach Evanlite'a i testowania nowości, a panowie mają dostęp do naszych sugestii, jeżeli chodzi o różne modele kół, tego, co się z nimi dzieje w dość wymagających, myślę, warunkach i na szosie, i w gravelu, i zupełnie tego nie ukrywamy. Jakby tutaj ktoś zaraz jakieś teorie spiskowe chciał rozsiewać, to Evanlite jest partnerem kanału i doskonale jest to, myślę, wszystkim stałym widzom wiadome. Jak pewnie wiecie, to nie jest pierwsza przygoda z gravelowymi kołami Evanlite'a. W zeszłym sezonie jeździłem na kołach New Disc trzydzieści osiem i to był ciekawy eksperyment pod tym kątem, że tam próbowaliśmy sprawdzić, jak koła karbonowe sprawdzą się i na szosie, i w gravelu, bo model New Disc, który wtedy testowaliśmy, jest proponowany jako model, który ma być kołami dla osób, które szukają jednych kół i na szosę, i do gravela, czyli koła, które wspierają opony od dwudziestu pięciu do czterdziestu milimetrów. Z kołami New Gravel jest zupełnie inaczej, to są koła od początku do końca projektowane jako koła gravelowe.
Jeśli śledzicie nasz kanał, to wiecie, że w moim przypadku te koła są obute w opony I R C Boken o szerokości czterdzieści milimetrów i tu jest pierwsza ważna informacja a propos, jeżeli chodzi o wrażenia z testu, co było dla Was bardzo interesujące. Jak szerokie są te obręcze i jak bardzo one wpływają na kształt i szerokość opony. To są Bokeny czterdzieści milimetrów, na tych obręczach realnie wychodzi około czterdziestu trzech milimetrów szerokości opony. I popatrzcie, jak przez to mało miejsca zostaje w przypadku tego konkretnego roweru. Superior X-Road G R, fabrycznie maksymalna szerokość opon podawana przez producenta to czterdzieści milimetrów. Jak widzicie, czterdziestka trójka realnie tutaj weszła, ale już jest bardzo ciasno, więc w przypadku tych kół warto to wziąć pod uwagę wtedy, kiedy faktycznie lubicie stosować opony bliskie maksymalnej możliwości, maksymalnej możliwej szerokości opon w waszym rowerze, bo tak szeroka obręcz i te koła wpływają na to, jak opona się układa i ona po prostu jest szersza. A po co ta opona jest szersza i co to daje? Oczywiście sprawia to, że kiedy faktycznie jeździmy poza asfaltem, to profil tej opony gwarantuje nam to, że mamy troszeczkę lepszą trakcję w terenie. Opony się po prostu układają jak opony w M T B. One są bardziej płaskie w profilu, one nie są tak okrągłe jak opony założone na obręcze szosowe, co ma swoje plusy, ma swoje minusy. Jeżeli mówimy o tych kołach jako kołach typowo do gravela, do jazdy w terenie, to takie ustawienie sprawia, że opona ma lepsze właściwości napędowe, na przykład na podjazdach, dłużej utrzymuje trakcję. Moim zdaniem bardziej się przewidy-, bardziej przewidywalnie się zachowuje na nawierzchni terenowej właśnie, szutrowej. Natomiast ma to swoje odbicie również, jeżeli chodzi o właściwości do jazdy po asfalcie, która przekłada się moim zdaniem na, nie powiedziałbym, że wadę, ale pewną cechę tych kół, która, która jest moim zdaniem bardzo ważna, żeby ją uwzględnić, jeżeli myślicie o zakupie tych kół. Tu ten zestaw jest bardziej nastawiony na trakcję, na komfort jazdy, ponieważ możemy jeździć na naprawdę bardzo niskim ciśnieniu. Natomiast odbija się to moim zdaniem na osiągach i na uniwersalności tych kół. To jest bardzo proste i to jest coś, co założy-, zało-, zauważycie już od pierwszej jazdy na tych kołach, jeżeli wcześniej jeździliście na takich samych często oponach, na przykład czterdziestkach, ale na obręczach węższych, obręczach bardziej e, szosowych. Po prostu kiedy jedziemy po ubitej nawierzchni, czuć większe opory toczenia, słychać, że opona jest głośniejsza i kiedy patrzycie na tą oponę, to po prostu od razu widać, że profil opony jest inny, jest tak jak w rowerze górskim. To wszystko jest e, płaskie i to się stanie w zasadzie niezależnie od tego, jaką oponę włożycie. Jak wsadzicie te węższe opony, to również ich profil będzie bardziej płaski niż w przypadku węższej obręczy, więc również te parametry, jeżeli chodzi o opory toczenia, o szybkość jazdy na ubitym, będą inne niż w przypadku obręczy szosowej. To są koła stworzone typowo W teren. Ja jestem z tych kół bardzo zadowolony, jeżeli chodzi o jazdę faktycznie w terenie, bo dają mi lepszą trakcję niż ujeżdżane chociażby w zeszłym roku koła szosowe z szerokimi oponami i faktycznie więcej komfortu, ale tak jak mówiłem, dzieje się to kosztem osiągów na asfalcie. Po prostu czuć, że te konkretne koła z oponami czterdzieści milimetrów na asfalcie są bardziej mułowate niż takie typowe koła szosowe z trochę szerszą oponą. Więc jest to produkt zdecydowanie wyspecjalizowany. To są koła dla kogoś, kto szuka kół do gravela, do jazdy w terenie. Tutaj nie miałem żadnych złych przygód. Nie złapałem żadnego kapcia od ponad pół roku, jeżdżąc na tym zestawie. To oczywiście jest totalnie niemiarodajne, bo mogłem po prostu mieć szczęście. Natomiast faktycznie dobrze współpracują z tubelessem, dobrze trzymają ciśnienie. Ja na takich ubitych trasach, gdzie faktycznie chcę mieć trochę więcej osiągów, to jeżdżę na dwóch atmosferach, siedemdziesiąt pięć kilogramów wagi. Jeżeli chcę więcej komfortu, tak jak dzisiaj na przykład na tego typu trasach, jeżdżę na około jeden przecinek sześć, jeden przecinek siedem atmosfery i przy takich ciśnieniach nie złapałem jeszcze żadnego kapcia, więc naprawdę dobrze sobie z tego typu ciśnieniami te koła e, radzą. Jeżeli chodzi o minusy, to tak jak mówiłem, no brak uniwersalności, ale nie wiem, czy jest to coś, co można by traktować jako minus w przypadku tych kół. No i też warto pamiętać o tym, to może nawet też nie jest minus, to jest bardziej pewien parametr, który trzeba po prostu o nim pamiętać, to to, że te koła sprawiają, że opony się układają tak szeroko, że musicie to uwzględnić, jeżeli macie mało miejsca w waszym rowerze, bo może być tak, że tam, gdzie do tej pory wkładaliście czterdziestki, teraz tych czterdziestek nie włożycie, będziecie musieli jeździć na trzydziestkach ósemkach albo nawet trzydziestkach piątkach, bo jest po prostu tak szeroki profil obręczy, który tak układa nam oponę. Jeżeli szukacie typowych kół do gravela, ja jestem zadowolony, żadnych przygód. Znacie mnie, śledzicie naszego Instagrama, Stravę, wiecie, że nigdy nie ukrywamy żadnych wpadek i fuck-upów sprzętowych, jeżeli coś by się działo, więc po prostu nie jestem w stanie się do tych kół przyczepić, nic złego się z nimi nie stało. Natomiast jeżeli szukacie typowo uniwersalnych kół do waszego roweru, które mają być kołami i na szosę, i w teren, to zdecydowanie lepiej pójść w koła szosowe, bo one po prostu sprawdzą się lepiej. Te koła, tak jak mówiłem, odbijają się dość odczuwalnie na osiągach na twardej nawierzchni i po prostu nie będziecie tak zadowoleni, jak bylibyście z kół szosowych, które też w terenie sobie dadzą radę. Te koła, moim zdaniem, pod proporcje osiemdziesiąt procent teren, dwadzieścia procent asfalt. Da się absolutnie jechać, zresztą przecież na rowerze górskim też się da jeździć po asfalcie i po ubitych nawierzchniach. Natomiast jeżeli to miałoby być większością waszych realiów rowerowych, no to jest to trochę zakup nad wyraz, zakup troszeczkę przesadzony, bo nie docenicie, nie będziecie korzystali z największych plusów tych kół, a będziecie być może trochę tracili z czegoś, co moglibyście uzyskać na innych, bardziej szosowych kołach. Dzięki za ten odcinek. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Mam nadzieję, że udało mi się wycisnąć wszystko, co się dało z tego zestawu kół, który zostaje u mnie zresztą dalej, bo testy prowadzimy długodystansowo, więc jeżeli coś jeszcze z tymi kołami się stanie, coś wyjdzie, coś się będzie działo, to oczywiście o tym gdzieś poinformujemy. Tak jak mówiłem, po to jest Instagram Bike Show, po to jest Strava, aby tam o wszystkich detalach, które pojawiają się w naszych testowanych produktach informować. Dlatego też zachęcam Was gorąco, żebyście ten Instagram Bike Show śledzili. A póki co Kończymy, tak jak mówiłem, jeżeli jakieś pytania są, piszcie w komentarzach, a ja lecę cieszyć się pogodą, może mnie dzisiaj nie zwieje. Ukryliśmy się w lesie, ale poza lasem po prostu słyszę, że jest dzisiaj wesoło. Swoją drogą krakowski Zakrzówek, na którym właśnie jesteśmy, to wyjątkowo ciekawe i fajne miejsce dla każdego, kto lubi klimaty M T B. Mnóstwo, mnóstwo ścieżek. Popatrzcie, tutaj wszędzie gdzieś poukrywane są single i ścieżki. E, oczywiście pod rower górski, natomiast jak ktoś ma odrobinę fantazji albo masochizmu, to da się też to przejechać gravelem. I naprawdę jest niesamowicie blisko. Popatrzcie, jak jesteśmy niedaleko w linii prostej od, grawe, od Wawelu, wa, <laughs> chciałem powiedzieć gravelu, e, i samego centrum miasta, więc jedna z naszych kultowych miejscówek. Tam zaraz po drugiej stronie zaczyna się Sikornik i Lasek Wolski, więc popatrzcie, w końcu to można zobaczyć. Jesteśmy w super miejscówce na M T B, na gravel, albo po prostu, żeby sobie pobiegać, e, tudzież pospacerować, a centrum miasta jest już tutaj.